To coś niesamowitego, bo zawodnicy Startu z Gorzowa właściwie rywalizują już sami ze sobą. 45 medali przywiezionych z Mistrzostw Polski to robi chyba wrażenie na wszystkich. Dzisiaj nasi zawodnicy wyznaczają pewien poziom, który jest trudno już w tej chwili trudny do osiągnięcia dla innych zawodników. Często na podium to są sami zawodnicy z Gorzowa Wielkopolskiego, ale też ustanowione zostały rekordy Europy, rekordy, które będą pewnie funkcjonowały gdzieś w annałach rekordów sportowych. Dzisiaj sięgają po najwyższe laury, słyszą Mazurka Dąbrowskiego na arenach światowych. Już nie mówię tylko w Polsce, bo faktycznie to są zawodnicy światowej klasy. I dzisiaj można powiedzieć tylko tak, przyklasnąć. Start chyba powinien zmienić nazwę na medalowy start albo złoty start. Ministerstwo Sportu inwestuje w sport osób z niepełnosprawnością, bo wydaje się, że dostrzega też potrzeby tych osób, stąd też są środki delegowane czy dedykowane w PFRON-ie, między innymi na sport osób z niepełnosprawnością, na likwidowanie różnego rodzaju barier w klubach sportowych chociażby, ale też dosprzętowienie tych osób, bo często są to różnego rodzaju czy to protezy, czy różne inne elementy, które są potrzebne, żeby nie tylko uprawiać sport, ale też normalnie funkcjonować. Urząd Marszałkowski też zauważa dzisiaj naszych niepełnosprawnych sportowców i dzisiaj inwestuje w nich, z czego się bardzo cieszę. Oczywiście miasto Gorzów, a nie wyobrażam sobie, żeby wojewoda lubuski nie brał w tym udziału, bo sam też amatorsko uprawiam sport i wiem, ile to kosztuje wyrzeczeń, żeby jednak czy pogoda, czy niepogoda, czy dobrze się czujemy, czy mamy gorszy dzień, po prostu pójść na trening.
Ja się bardzo cieszę, że takie sukcesy duże medalowe i sukcesy, jeżeli chodzi o klasyfikację medalową w Polsce, pokazaliśmy jako paralekkoatleci na każdych zawodach, że jesteśmy najlepszą ekipą w Polsce i medale. Myślę, że to największe podziękowanie tutaj dla naszych sponsorów, dla władz. Ja tu gratuluję zawodnikom, że bardzo dobrze się spisali, bardzo dużo dobrych wyników, wyników lepszych od rekordów życiowych. No i cieszę się, w tej chwili mogę powiedzieć śmiało, że aż tak dużo zawodników zrobiło kwalifikacje do Mistrzostw Świata, które odbędą się w drugiej części sezonu. Tak naprawdę bez finansów klub nie jest w stanie nic zrobić, bo kosztuje sprzęt, kosztują dojazdy na zawody, dojazdy na treningi, więc to się głównie opiera o finanse, aczkolwiek też bez bazy, która jest bardzo ważna w sporcie, niewiele by się dało wskórać. W tej chwili bazę treningową mamy bardzo dobrą w okresie wiosennym, letnim i takim jesiennym, bo okres zimowy, no to zderzamy się ciągle z tym samym problemem. Nie mamy hali sportowej, hala by się przydała taka para lekkoatletyczna, żeby można było robić ten trening również zimową porą.
Pierwsza część sezonu to było rzeźbienie w technice, bo mam nowego trenera kadry i z tym trenerem staramy się To troszeczkę to moje strzelanie uprościć, żeby sprawiało mi więcej przyjemności, radości i żeby było jak najbardziej swobodne, nie wynikało z wysiłku. I bardzo dużo rzeźbiliśmy w tej technice i z tą taką pracą bardzo żmudną, czasami monotonną mi się ta część pierwsza kojarzy, ale no i również z tym medalem zdobytym w Rzymie na Pucharze Europy. I też jechałam na ten puchar z wielką niepewnością, nie wiedziałam, jak będę umiała w stresie i w takich emocjach przełożyć zmiany techniczne na rzeczywistość, ale no jestem zadowolona i przyznam, że po ubiegłorocznych igrzyskach, które no nie wyszły mi za bardzo, nie strzelałam tak, jak chciałam, to ten sukces bardzo cieszy i dodał mi bardzo dużo motywacji i takiej chęci do dalszej pracy.